We wtorek Rada Miejska we Wrześni zajęła się budżetem na przyszły rok. Radni wzięli pod lupę projekt przygotowany przez skarbnik Jolantę Kościańską. Przewodniczący Komisji Budżetowej Ryszard Szwajca wnosił o ujednolicenie tekstu, ponieważ dokument ma już tyle załączników, że radni zaczynają się gubić. Z kolei Maciej Baranowski ma problemy ze wzrokiem i nie mógł rozszyfrować tabelki zapisanej drobnym maczkiem. Wszystkich jednak przebiła Mariola Kasierska z PiSu, prosząc o drobną dwuipółmilionową korektę w budżecie na rzecz rozbudowy kanalizacji przy ulicy Łokietka. Mimo tego budżet został przegłosowany jednomyślnie. W dwa tysiące czternastym roku gmina Września chce wydać dwadzieścia trzy miliony złotych. To ciut mniej niż w latach ubiegłych.
Zresztą nie jest taki tragiczny ten budżet, tylko tyle, że, że, że nie ma tak, jak właśnie tutaj pani radna prosiła, żeby sobie wziąć, wpisać dwa i pół miliona, no bo tak, tak, tak nie ma. Ale i tak sporo rzeczy jest zaplanowanych i myślę, że może jeszcze wyjdzie lepiej, bo robimy ten budżet ostrożnie, żeby nie wymyślać rzeczy, które później byłyby rozczarowania, że coś nie wyszło. Sporo się może zmienić w połowie roku, jak, jak rozliczymy budżet dwa trzynaście, może będzie jakaś tam delikatna nadwyżka budżetowa, więc ją przeznaczymy na pewno na inwestycje.
Ratusz nadal milczy na temat planowanej inwestycji Volkswagena we Wrześni. Podobnie było na sesji, radni nie dowiedzieli się niczego nowego, a burmistrz sobie nawet zażartował.
Więc teraz powiem najświeższe informacje, takie gorące. Otóż nie mam żadnych informacji nowych. I to tyle, dziękuję.
Kiedy będzie cokolwiek wiadomo, kiedy będzie mógł pan cokolwiek powiedzieć, że tak albo nie, albo jakąkolwiek inną informację przekazać mieszkańcom naszej gminy?
Po pierwsze wtedy, kiedy firma, która reprezentuje inwestora, powie, że można już o tym mówić. A po drugie, chyba ważniejsze byłoby, gdyby się okazało, że wybrali w ogóle Polskę, bo wcale to takie pewne nie jest.
Na koniec dodajmy, że w składzie rady pojawił się nowy człowiek, Mieczysław Małachowski, który zastąpił Stanisława Dominiczaka.